Podobnie postępujemy z częścią kolejną zmniejszenia funduszu jednostki. Poprawiamy, zmieniamy arabską dwójkę na rzymską trójkę, czcionkę, pogrubienie dziesiątka jest dobra, ale tutaj jeszcze w treści pojawia się w nawiasie z tytułu i zapisujemy. Kolejna pozycja wymaga poprawienia numerka. Będzie rzymskie trzy kropka jeden, czcionka. Chcemy mieć dziewiątkę i zapisujemy. Kolejna pozycja. Zmienia się nazwa, rozliczenie wyniku finansowego i środków obrotowych za rok ubiegły. Zmieniamy numerek na rzymskie trzy kropka trzy, czcionka dziewięć, OK. Zapisujemy. W pozycji dwa cztery zmieniamy tylko numerek. Będzie rzymskie trzy kropka cztery. Sprawdzimy czcionkę, jest dziesiątka, chcemy dziewiątkę i zapisujemy zmianę. Pozycja dwa pięć, popraw pokrycie amortyzacji, nazwa się nie zmienia. Zmieniamy numerek trzy kropka pięć. Sprawdzamy czcionkę, jest dziewięć, zapisujemy. Popraw trzy rzymskie kropka sześć. Sprawdzimy czcionkę, dziewiątka, OK. Zapisujemy. dwa i siedem. Zmieniamy numer na trzy i siedem. Zapisujemy. Teraz dojdą nam dwie nowe pozycje, więc musimy się ustawić na węźle trójce. Nowe pozycje w węźle trzy będą podobnymi pozycjami, jakie zostały dodane w, na węźle dwa. Możemy sobie skopiować do schowka kontrol C treść, ustawiając się na węźle trzy. Teraz dodamy nową pozycję i dopiszemy tylko słówko pasywa.
i skopiujemy treść wziętą do schowka. Zanumerujemy to trzy rzymskie kropka osiem. Zmienimy czcionkę na dziewiątkę, regularne. OK. Zapiszemy tę pozycję. Podobnie na pozycji dziewięć pojawią się środki obrotowe, które możemy sobie również wziąć do schowka, ustawić się na węźle trzy, dodać nową pozycję, skopiować i tu będą środki nie otrzymane, a przekazane. Numerek będą miały rzymskie trzy kropka dziewięć. Czcionkę też zmienimy na regularną dziewiątkę i zapiszemy. Teraz pozycję inne zmniejszenia przeniesiemy niżej i poprawimy numer im na rzymskie trzy kropka dziesięć. Jeszcze sprawdzimy czcionkę, przestawimy na dziewiątkę i zapiszemy. I drugi moduł zmniejszenia funduszu jednostki mamy gotowy.